Cześć, witajcie w nowym vlogu. Zabieram się właśnie za śniadanie. Jestem sobie w naszym starym mieszkaniu. Jak widzicie, pewnie rozpoznajecie już to tło za mną. Dalej zakupy zrobione. Część zakupów ja to zawsze mam tak, że jak robię zakupy spożywcze rano, a to są zakupy docelowo no, do przewiezienia do nowego mieszkania, do nowej lodówki, to po prostu przechowuję je u nas w lodówce, bo na przykład mam takie zakupy jak śmietana, jajka, wędliny, jakieś takie rzeczy no, nabiałowe, dużo nabiału, no to muszę to włożyć do lodówki, bo po kilku godzinach w bagażniku, w samochodzie, no to podejrzewam, że mogłoby to nie być za świeże. A śmietanki będę potrzebowała do tortu, znowu będę robiła tort, ale to pewnie gdzieś tam dalej się pojawi. Dlaczego, jaki tort, czy w ogóle mi wyjdzie, chociaż już mój pierwszy tort w życiu uważam, że mi wyszedł, był dobry, przetestowany jest, goście zjedli, <laughs> czują się dobrze i na bieżąco mówili, że im smakuje i jest dobry. Także spoko. A tu moje śniadanie wam pokażę. Dwie buły. Nie wiem, czy zjem dwie. Masło i stwierdziłam, że może w jakąś wędlinę, ale nie wiem do końca, jak to się skończy. Jeszcze mam jakiś pasztet w lodówce. Tutaj jakieś yy, znaleziska z komórki. A i a propos komórki, jeszcze pójdę do niej, ale za chwilę. Może Was zabiorę. I tu kolejne zakupy, to co Wam mówiłam w poprzednim vlogu. Czekajcie, nawet mam rachunek tutaj za to, zapłaciłam trzydzieści dwa złote. Hmm. Czyli tak, yy, takie styropianowe jajeczko, ale takie wiecie, jakby po nim <laughs> walec przejechał. No ale też jest taka forma yy, fajna do ozdabiania i może być bardzo praktyczna i do wykorzystania super. Tylko nie wiem, czy akurat pani, czy nauczyciel zaakceptuje tego typu jajo, czy chodziło właśnie o, wiecie, jajo, jajo. To jest takie jajo strusia może nawet bym powiedziała. Także, no wiadomo, że łatwiej ozdobić, moim zdaniem, łatwiej ozdobić takie jajko. No ale chyba bardziej efektowne jest to. Wiem, że jeszcze można w pasmanterii kupić takie, tutaj taką wkrętkę, na przykład do tego jajk, typu jajka, chociaż tu też. I taką wkrętkę i to jajko po prostu ozdobione później zawiesić. No ale na razie wstrzymałam się z tym zakupem, bo nie wiem, czy Michasia tego potrzebuje. Tu są takie szpileczki, typowe szpileczki właśnie do Cekinów, takie króciutkie. O, i to są szpileczki właśnie specjalne do, do tego, patrzcie, no, teraz jej nie złapię, styropianu, do styropianu, właściwie do cekinów, no bo to można w różne miejsca sobie też włożyć. No i dokupiłam jeszcze, dokupiłam, bo Michasia ma już jakieś tam cekiny, więc stwierdziłam, że nie będę szalała. No i no stwierdziłam, jajko takie wielkanocne, no to jakieś wiosenne kolory, ale nie było w sumie nic takiego. Więc y, chciałam żółty, ale nie było żółtych takich, więc no powiedzmy, że złote będą imitowały żółty kolor. No a te zielone taka świeża trawa. No i jeszcze taki jakiś y, fioletowe, powiedzmy, że no może przebiśnieg, albo jakiś pierwiosnek, albo nie wiem, jakieś kwiatki, <laughs> może takie y, wiosenne może symbolizować. No to co, idziemy do komórki. Rękawiczki muszą być. I idziemy. I oto co znalazłam w komórce. Jakie skarby kryje nasza komórka. To jest kwiatek z Ikei. Już taki jeden mam, ale szczerze wam powiem, że ten po prostu gdzieś tam Marek go upchał i muszę go wymyć. I też włożę do jakiejś takiej y, y, osłonki i niech sobie tutaj stoi. Z ozdób <laughs> wielkanocnych, o których Marek mówił, to tak naprawdę no, część wyrzuciłam i zostało tylko coś takiego. To już jest też wiekowe. No i co ja znalazłam? Popatrzcie, co to w ogóle jest. Co to, to w ogóle jest? To już tam przeleżało trzynaście. Nie, czekajcie, ile my jesteśmy po tym ślubie? dwa tysiące dziewiąty. Ja cię kręcę, dwunasty rok. Jakieś takie rzeczy, ozdoby. To są w ogóle takie wstążeczki. Widzicie, to jest tak, biała wstążeczka, takie dwie obrączki yy, i tu jest gumka. To były takie, yy, czekajcie, to myśmy to na, nakładali na yy, butelkę. Yy, butelkę yy, weselną, wódki weselnej i no po prostu zobaczcie, co się stało. Tyle tego zostało. Możliwe, że, że część jest do odzyskania, ale niektóre są takim jakieś żółtawe. Albo to było takie złote. Nie, bo to to jakoś może tak. Nie wiem, w każdym razie coś takiego. Ach, wieki. I patrzcie na to. To też wiem, co to jest. No chyba każdy to widzi, co to jest. To są groszówki jakieś takie dwu, trzy, No i nie wiem, czy u was też jest taka tradycja. Po prostu para młoda jak wychodzi z kościoła, to jest obrzucana, no różnie to bywa, albo pieniążkami, albo ryżem, albo kwiaty jakieś. Także to są jeszcze pieniądze, które <laughs> przeleżały z nami jakieś, w ogóle tutaj jakieś, jakieś, jakieś dziwactwa są. O. Przeleżały od czasu wesela. Zakopany jakiś, znalazłam ten magnesik. No i to jest na pewno z podróży poślubnej dwa tysiące dziewiątym w Gdańsku magnesik, pamiątka. Wezmę w sumie i na naszą nową... O, ktoś dzwoni. Czekajcie, czekajcie, kto to dzwoni do mnie? Marek.
Pyszna surówka z kapusty kiszonej z Thermomixa zrobiona. Robiła się, słuchajcie, zaledwie chyba z pięć minut, ani nie.
Wow, to szybko.
No fajnie porzadkowana kapusta, chociaż wiecie, mnie to akurat nie przeszkadza, jak jest taka długa, długa kapusta, ale są tu tacy, co nie lubią długiej kapusty. A Marzena dzisiaj robi rybę, matko, jak ja dawno nie jadłem dorsza.
Tak? No to musisz...
Na starym mieszkaniu chyba ostatnio.
Musisz powiedzieć w liczbie mnogiej. Myśmy dawno nie jedli.
Tak, ja słuchajcie, dorsza uwielbiam po prostu. Ja jeszcze jakiś taki gruby, fajny. A ten jest naprawdę fajnie się prezentuje. Chociaż Marzena mówi, że woli ogony. Ja wolę, wiecie, tutaj jest to mięso, a nie ogony.
Znaczy, ja wolę tą stronę ryby od ogona, czyli na przykład ten kawałek, nie? On jest okej.
Aha.
I zresztą one są wszystkie takie dosyć cienkie. Ja jakoś nie lubię takiej grubej tej ryby, ale to jest najlepsze, bo jest wtedy dużo mięsa, nie?
No.
Te, rybiego.
A czy to jest sprzedawane jako polędwica z dorsza? No, wiecie, jakby nie było.
A ogólnie ile kosztuje? Yy...
Do, wiesz co, nie wiem, bo to więcej rzeczy kupowałem.
No te trzy kawałki, ale ja sprawdzę.
Ale chyba dwadzieścia sześć złotych. dwadzieścia sześć złotych chyba.
Sorry, ja to muszę zrobić, ręce umyję.
Marzena, słuchajcie, grzebie, ten, nurkuje.
Aha, czyli za... Co?
dwadzieścia sześć złotych.
Aha, za czterysta...
dwadzieścia pięć.
No niecałe pół kilo, dwadzieścia pięć złotych.
I słuchajcie, to jest z Kauflandu, powiem wam, że tam jest według mnie najlepszy dorsz, ale nie wiem, może są gdzie indziej lepsze, nie? Ale zawsze jest przynajmniej świeży. To jest najważniejsze, no. Także tego się będą kartofle elegancko się gotują. No ale dzisiaj, popatrzcie, Marzena w kuchni, nie Marek.
Ale Marek, to już tak pół na pół ja widzę, bo jest już obiad połowicznie przygotowany, czyli...
Znaczy ja przygotowałem e, surówkę, przygotowałem e, koperek do kartofli, kartofle, ale powiem wam, że ja się za pieczenie, smażenie ryby nie biorę.
No to bardzo dużo już zrobiłeś. Ostatnio mówiłeś, kotletów też nie lubisz smażyć.
Nie, bo słuchajcie, ja jakoś, wiecie co, ja nie mam tego wy-, wyczucia, czy to już jest ten moment. I albo by były przesuszone, albo by były surowe.
Ale jakie wyczucie?
Chociaż ryby na surowo można jeść, aczkolwiek średnio to smakuje.
O, nie każdą chyba.
Ale te nasze można.
Tak, można. Ale dobra, no, także yy, wiecie tak, ryba się robi, kawa się robi, bo kawa musi być. Ja teraz wyjątkowo białą, chociaż czytałam ostatnio właśnie, że, bo ja lubię kawę, ogólnie lubię kawę, ale lubię kawę czarną. I znowu gdzieś wyczytałam, że kawa czarna bardziej zakwasza organizm niż kawa biała.
No i teraz znowu mam dylemat, bo ja mam problem właśnie z takim, wiecie, zakwaszonym.
Słuchajcie, ja tego problemu nie mam, bo żyję czterdzieści cztery lata na ziemi i powiem wam, że teorie co jakiś czas się zmieniają.
No.
Ja już to chyba kiedyś mówiłem w jakimś vlogu, że teorie bananów przeżyłem, teorii bananów przeżyłem wiele.
Jakie banany?
Zdrowe, niezdrowe, zdrowe, niezdrowe.
A że lambrie mają chyba, nie?
Eee, słuchajcie, tego tyle było. Tak samo z kawą. Raz słyszymy, że kawa jest bardzo zdrowa, potem, że jest niezdrowa.
Ale właśnie, no ja słyszałam...
Potem, że jest zdrowa i tak idzie.
<laughs> I właśnie ja słyszałam, że jakiś czas temu, że lepsza jest kawa czarna. Teraz znowu gdzieś wyczytuję, że czarna właśnie za bardzo zakwasza.
Ale biała podobno jest ogólnie niezdrowa, znaczy przez mleko, no. Ale to tyle. A jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, dzisiaj kupiłem bazie i popatrzcie, wazon. Ten wazon już ma tyle, co my po ślubie. Czyli ile Marzenko w tym roku? Uuu.
Uuu.
No trzynaście lat, bo Michasia w tym roku kończy dwanaście.
<laughs> dwa tysiące dziewiąty, no tak.
No to trzynaście lat. Słuchajcie, on ma trzynaście lat, on jest uszkodzony. On się tu kiedyś y, lekko stuknął, ale powiem wam, pamiątka. trzynaście lat.
Ale chwila, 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 co? No co?
On już ma trzynaście lat.
A dlaczego? Skąd wiesz?
No bo on był kupiony przed ślubem, czy nawet jeszcze po ślubie?
No.
Znaczy, czy jeszcze po?
Chyba po. Chyba po. Po ślubie.
Ale na samym początku, słuchajcie.
Aha. Także no, ma swoje lata, ale powiem wam, to jest jedyny taki wazon, który mamy właśnie, że jest taki fajny, wysoki i dosyć wąski.
No i ciężki.
I na przykład w bazie, które Marek kupił, a które widzieliście już.
Także bazie już widzieliście, mieliście okazję widzieć, teraz będą wędrowały do wazonu w końcu, no i będą wyglądały, myślę, bardzo ładnie. Oczywiście to nie jest ich docelowe miejsce, ale tu musiały stanąć z racji tego, żeby się bancły. No także wazon wędruje do mycia, bo jest lekko przybrudzony.
O, bardzo, tylko wiesz, czego ja się obawiam, że on w, w myciu może się bardziej tutaj uszczerbić, bo zobacz, tu już jest takie nad, znowu, widzisz?
Nie. Ja w ogóle teraz myślę, wiesz co, ja to zrobię tym chyba, klejem na gorąco, żeby się ktoś nie udziałał.
Albo właśnie, no, tutaj wypełnić, no.
Wypełnię to. No i będzie super zrobione.
Bo tak jest super, ale no, obawiam się, że może bardziej, wiesz, w myciu znowu go coś tam...
Znaczy można by było kupić nowy, ale jest jakaś faza, że on dalej jest z nami.
No właśnie, a po co wyrzucać, jak można coś zreperować, nie? To tak jak pluszaka, który się rozpruł, można zszyć i znowu jest fajnym pluszakiem.
Ba! Słuchajcie, nawet spodnie można strzyć. Ostatnio mi się zrobiła dziura, ale wiecie gdzie? Mniej więcej tu w tym miejscu, przy kieszeni.
Na szyciu, nie?
I Marzena mówi, spodnie idą na wywal. Mówię, o nie, one są mi takie wygodne, one są takie rewelacyjne do mnie, bo są, wiecie, streczowe lekko. Bo ja takie lubię.
No i...
Wziąłem nić, zszyłem, no i są idealne.
No i tu się muszę pochwalić faktycznie, po co wyrzucać, po co kupować nowe, skoro można jeszcze coś naprawić i jeszcze tego używać, bo naprawdę one są znowu dobre, te spodnie, także...
Dobre, bo one ogólnie całe były dobre. One nigdzie nie były przetarte, ale wiecie co, one się, dziura się zrobiła z torebki.
Bo jak się idzie, torebka trzy o te dżinsy. I trzy, i trzy, i trzy, no i się wytarło.
W ogóle napiszcie mi w komentarzach, co myślicie na ten temat naprawiania starych rzeczy, już długo używanych rzeczy, czy odnawiania ich po to, by ich nie wyrzucać i jeszcze z nich korzystać.
Znaczy niekiedy się nie opłaci.
Tak, no niekiedy się nie, nie opłaci, ale jeżeli te, tego typu coś mam, wiecie, zaszyć dziurkę, czy skleić coś i nie wyrzucić tego, no to napiszcie mi właśnie, jaki jest wasz pogląd.
Z elektroniką tak jest.
A ja ryba.
Trzeba wykorzystać tą piękną pogodę dzisiaj i kontynuować pracę na balkonie. Może jest chłodno, ale spoko, damy radę. Także teraz przyszedł czas tutaj na ten rządek. Może się uda kolejne zrobić i dzisiaj zakończyć pracę, ale nie wiem. Póki co jest ładnie, nie pada. Nie ma za zimno, chociaż ja w krótkich spodenkach, no ale dobra, damy radę. Biszkopt już został wrzucony, więc nie opadnie. Marzena...
Naprawdę, ale ja po prostu boję się rzucać biszkoptem i ja zawsze nie wiem, ja mam taki, wiesz, że, te, że to ciasto zrobi się takie psss.
A czemu? Nie, no właśnie to dzięki temu, że się rzuci, to ono nie opadnie. Marzena tu robi jakiś kisiel.
Nie, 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 frużelina malinowa do tortu.
A to jest to tak jak ostatnio robiłaś?
Ale to jest właśnie znowu inaczej robiona, ponieważ tamta miała pestki, a ta jest bez pestek.
Aha. A, to słuchajcie, sikalafon.
<laughs> Nie, no po prostu wiecie, ja próbuję różne przepisy i w różnych, różne metody. Raz frużelina malinowa z pestkami, raz bez, także...
No.
Ale nie zagaduję, bo Marek dzisiaj pracuje.
Tak, tu słuchajcie, chałwa do jakiegoś musu. Michaśka robi jajko.
Do kremu!
A do kremu Michaśka robi jajo.
Właśnie, pokaż od Michasi
Nie?
Tak.
Pokaż.
jajko. Ono jest prześliczne.
Eee, no, sikalafon, jaki kolor, jakie przejścia.
Ale ja ci powiem, ona to robi już drugi dzień.
Wiem, ja bym miał nerwicę już, robiąc to.
No ale cóż, trzeba.
A ja, słuchajcie, popatrzcie. Takie postępy już są. Zostało mi tylko raz, dwa, trzy, cztery, osiem kafelek położyć i taras będzie taras, balkon będzie gotowy, wiecie, tak mówię taras. No ale co zrobisz, no. Koszulki ciągle przebieram, bo tam jest niby chłodno, ale wiecie, jak się człowiek trochę poruszy, gdzieś się schyli, lekko się to zawilgotnieje i już jest zimno, więc koszulka za koszulką, jedna się suszy, a druga...
No to jeszcze się przeziębisz, jesteś ty mądry.
Nie, ja mam taki patent, że jedna się suszy, a drugą noszę, także jeszcze się za chwilę będzie widzieć, jak będzie gotowy balkon. No idziemy na balkon. Ogarnięty, zrobiony, przygotowany do dalszych działań. Moje fantastyczne kroksy. Proszę. Jak cię Michaśka uda?
Fajnie.
Od razu lepiej, nie? Nic, słuchajcie.
Zniknęła nasza choinka.
Zniknęła choinka wysuszona, nic się nie telepocze, jak było. Wszystko stabilne, eleganckie, równiutkie. No wygląda sikalafą. Tu jeszcze trzeba śmieci powynosić. Oczywiście, że przygotowane, bo tu będę robił te mm, gniazdka.
Dzisiaj?
Nie, no właśnie jak się ciepło zrobi. Tu jest prąd pociągnięty, tu jest już skrzynka wrzucono.
Także tyle się tu działo. W sumie to nawet dzisiaj nie planowałem tego robić, powiem wam, ale taki spontan. Jesteśmy w domu, Marzena piecze tort, a ja stwierdziłem, że będę kończył balkon, bo wiecie, święta idą, lada dzień, a Marzena mówi, ty, ty na tym balkonie to tak jakby był jakiś tu remont generalny. No i faktycznie. Daj, co, nie idzie zamknąć? Nie, to, to nie, bo po co to? No, daj na płasko. No. Ej, ej, oj, oj, oj. Zamknij teraz. W dół. Daj w dół. No, w górę całkiem. Okej. I teraz w bok. Jeszcze. O. O. I zostaw. Tutaj trochę wylatuje, nie wiem czemu tak się dzieje. No, także balkon zrobiony przypadkowo, ale się udało. To teraz już muszę myśleć, żeby zakupić tu jakąś rogówkę albo coś takiego. To posprzątać, jakieś ziela, ziela tam dać, tam będzie zielono. No i tyle. Idziemy do Marzeny. A tu jak się dzieje?
Bardzo dobrze się dzieje.
Idę śmieci wynieść i będziemy kroić ciasto.
Tak? Świetnie, że się zmobilizowałeś. Będziemy kroić ciasto, będziemy kroić biszkopt na blaty, będziemy robić tort. Tak. A z jakiej okazji to się dowiecie w następnym vlogu, bo ten vlog już chyba musimy skończyć. Dziękujemy za oglądanie, dajcie łapkę w górę i do następnego vloga. To na razie, pa!
Marzena mówi vloga, ja odcinka. <laughs> No.
Tak?